De Dietrich, źródło domowego ciepła.
Witam przy kolejnej pompie splitowej, jednostka wewnętrzna H P I S. Urządzenie występuje w typoszeregu od czterech i pół do dwudziestu siedmiu, czyli w porównaniu do pomp Alesio S, Alesio S V dwieście mamy dwie dodatkowe moce, dwadzieścia dwa, dwadzieścia siedem. Jednostka wewnętrzna H P I S ma zabudowany zbiornik buforowy o pojemności czterdziestu litrów, dlatego musimy zwrócić uwagę podczas montażu urządzenia na ścianie, żeby konstrukcja ściany mogła takie obciążenie przenieść. Urządzenie ma regulator D-Matic Evolution pod pokrywą. W dolnej części są przyłącza hydrauliczne, przyłącza chłodnicze, przelotki kablowe, przelotki czujnikowe. Przyłącza są oznakowane grawerem na płycie dolnej. Jak dostać się do urządzenia? Musimy odkręcić dwie śrubki, delikatnie odchylić zatrzaski i ściągamy panel przedni. Widzimy wtedy regulator, przycisk podający napięcie na wyświetlacz płyty, blok przyłączeniowy do grzałki. Jeżeli chcemy dostać się do płyt, musimy tutaj tymi dwoma zatrzaskami odchylić pokrywę. W tej części znajduje się płyta E H C zero pięć, czyli płyta główna pompy ciepła. W tej części znajduje się płyta komunikacyjna oraz widzimy, że na pokrywie zabezpieczającej płyty mamy widoczny schemat. Schemat z płytami, schemat z blokowaniem poprzez zworki grzałki, schemat z oznakowaniem poszczególnych wyjść na płycie. Jeżeli chodzi o podzespoły, które się tutaj znajdują, mamy po prawej stronie skraplacz, nad skraplaczem pompa obiegowa, tak zwana pierwotna, grzałka elektryczna w wersji elektrycznej, w wersji hydraulicznej tego elementu, czyli grzałki, oraz bloku przyłączeniowego nie ma. Natomiast wtedy z urządzenia wystają dwa dodatkowe króćce, które są podpięte do zbiornika buforowego w miejscu tych dwóch mosiężnych zaślepek. Dodatkowo widzimy czujnik przepływu, filtr magnetyczny pomiędzy skraplaczem oraz zbiornikiem buforowym, czujnik powrotu, żółty kabelek, czujnik zasilania niebieski i czujnik wspólnego zasilania czarny. Dla wersji hydraulicznej też ten czujnik wspólnego zasilania zlokalizowany jest w zbiorniku buforowym.
Dodatkowo pompa obiegowa tak zwanego obiegu A zero, na lewo od pompy czujnik ciśnienia. Po tej stronie mamy naczynie przeponowe zabezpieczające układ grzewczy oraz zawór bezpieczeństwa do układu grzewczego. Dodatkowo w tym miejscu, odpinając te spinki przy zaworze bezpieczeństwa oraz spinkę na korku w górnej części, możemy zamontować dwa osprzęty. Jeden z nich do wyboru. Osprzęt obiegu grzewczego z mieszaczem, czyli zawór mieszający drugiego obiegu oraz pompę obiegową, lub bose, gołe rurki miedziane, które wyprowadzą nam medium grzewcze z bufora na grupy mieszająco-pompowe zewnętrzne. Wszystko zależy, jak chcemy skonfigurować kotłownię, jakie mamy obiegi, ile mamy tych obiegów. Tak możemy tutaj konfigurować wyjścia hydrauliczne, jak również wyjścia elektryczne. W górnej części nad grzałką i na zbiorniku buforowym znajduje się odpowietrznik automatyczny. W tym miejscu mamy blok przyłączeniowy grzałki. Do tego miejsca doprowadzamy zasilanie elektryczne grzałek. Jak należy taką czynność zrealizować? Odkręcamy śrubkę, ściągamy pokrywę zabezpieczającą i widzimy w tym miejscu właśnie blok przyłączeniowy grzałki. Tutaj podajemy napięcie. W górnej części są przekaźniki grzałki oraz termik, czyli termostat zabezpieczający grzałki. Oczywiście jak w każdej pompie ciepła, tutaj również montujemy zworki blokujące dane stopnie grzałki. Jak taką czynność przeprowadzamy? Mając daną zworkę, wpinamy ją w odpowiedniej konfiguracji, w zależności jaką moc chcemy uzyskać oraz jaki rodzaj zasilania mamy, czy zasilanie jednofazowe, czy zasilanie trójfazowe. Patrząc na schemat elektryczny, który znajduje się na pokrywie od płyty E H C i płyty komunikacyjnej lub w instrukcji, wpinamy zworkę w ten oto sposób.
De Dietrich, źródło domowego ciepła.